Ba-da-ba-bum, bum, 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 ba-da-da-ba-da-bum, bum, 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 bum.
Witajcie w drugim odcinku serii FIFA World. Dzisiaj również pootwieramy trochę paczek, bodajże sześć albo siedem za siedem i pół K. I myślę, że w następnym odcinku już otworzymy jakąś większą paczkę. Jeśli będą, to otworzymy ze dwie paczki po pięćdziesiąt tysięcy. No ale dobrze, nie, nie przedłużamy, przechodzimy do sedna sprawy, otwieramy sobie sklepik i jedziemy. Po siedem i pół K, może dzisiaj coś trafimy. Ostatnio niezbyt nam to wyszło. Tylko James Rodriguez, no i ten Philippe Coutinho. Ale może dzisiaj coś lepiej będzie. I jedziemy. siedem i pół K po raz pierwszy. Zrobimy to zdecydowanie sprawniej. I w pierwszej paczce mamy Najera z Eintrachtu Frankfurt. Ho! King Bendtner! O tak, tego mi brakowało. I Nianga mam. O, Niang jest bardzo szybki, dobry dribbling. Więc tych mogę w sumie zatrzymać. Wyślę ich do klubu. W sumie wyślę sobie wszystkich zawodników, bo ostatnio ich tak sprzedawałem, ale myślę, że mogą mi się przydać w przyszłości, więc czemu by nie. Tu będzie ostoja mojej reprezentacji. I wyślij do klubu. Zobaczymy, może jeszcze jakiś fajny strój wpadnie, bo widzę, że na razie tylko dwie rzadkie karty, więc jeszcze gdzieś musi być jedna, a pewnie kondycja. O nie, stadion. Stadio Olimpico. Ale wezmę, może się przyda do klubu. A resztę sprzedajemy. Sprzedaj wszystko, tak. I jedziemy dalej, druga paczka. Wciąż liczymy na jakąś naprawdę super kartę. Nie wyobraziłbym się, wpadł jakiś Messi, Neymar, Ronaldo, no to raczej przy moim szczęściu na razie chyba jeszcze nie. Może teraz coś fajnego. Lima. Lima ma bardzo fajne staty na napastnika, dobre tempo, dobry strzał, całkiem przyjemny dribbling. Tego można sobie spokojnie wziąć, wyślij do klubu. Co tu jeszcze mamy? Al-Habsi i Ko. Al-Habsi Wigan, bramkarz. O, taki średni. No ale zbieram sobie tych zawodników do klubu. Może akurat kiedyś będzie potrzeba zrobienia jakiegoś składu i akurat będzie właśnie taki zawodnik moim wybawicielem. Jak kogoś by mi zabrakło, albo chociaż na rezerwę. No zobaczymy. Zawsze mieć kogoś fajnie. Na szczęście na zawodników nie ma limitu, chyba nie ma limitu. A jak jest to, nie wiem, powiedzcie mi, bo nic o tym nie wiem.
I sprzedajemy. O tak. I dalej. Trzecia paczucha za siedem i pół. Ja wciąż czekam na jakąś upragnioną kartę, jakąś taką naprawdę kartę, która rozwali system. Może teraz, może teraz. Ale chyba nie, patrząc po kasie, nie. Gaston Ramirez mi wpadł, o, z Southampton. O, Devi. Lazio. I Baumgartlinger. Kurde. Już trzeci zawodnik z Mainz, popatrzcie. Ale kurde, jakie ma nazwisko, to ciężko wymówić. Ja współczuję komentatorom. <laughs> A, tu średniego, ale wezmę. I Gaston Ramirez. Całkiem dobry dribbling. Jeśli do klubu. No i widzicie, ten ma osiemdziesiąt overalla i ma nieświecącą się kartę, tam niektórzy mają po siedemdziesiąt sześć, już mają świecące. O, proszę! Logo Arsenalu. Oho. Może tu gdzieś komuś opchniemy. <laughs> O, jeszcze Brazukę. Pyk, wyślemy na listę transferową. Ja już mam Brazukę, nawet mam aktywną. Więc sprzedajemy resztę. I dalej. siedem i pół tysiąca. Pyk. Wciąż czekam na jakąś... Niby się te opłaca te paczki kupować, a jednak nic z nich nie wypada. I ja nie wiem, ko Jezus, no. Bonucci. Bonucci. Już nie, nie, już do klubu. O, Ayu nawet jest. Który to będzie Ayu? A chyba ten gorszy napastnik, bo ten jego brat bodajże na lewej pomocy, on jest dużo lepszy. No. Leto. Ja często trafiam na Argentyńczyków, nie wiem czemu. Że mam trochę ich w klubie. W sumie myślę, czy by nie otworzyć tej jednej paczki za dwadzieścia pięć tysięcy teraz. Może akurat tam by mi się coś poszczęściło. No, otworzymy, zobaczymy, może akurat coś fajnego wpadnie. Jak ja nienawidzę, jak mi srebrne karty wpadają do tej paczki, to masakra. Dobra, wysyłamy. A, co mi tam, weźmiemy tą jedną paczkę za dwadzieścia pięć tysięcy, może akurat coś fajnego trafimy. Zostało dwadzieścia cztery, no to akurat. Eee, wstecz.
Wczytywanie, wczytywanie, wczytywanie. Eee, w tej paczce najgorsze złote karty. Zawiera dwanaście różnych kart, między innymi. No, mam nadzieję, że będzie więcej tych zawodników niż kart jednorazowych. I zamykam oczy. Jezu, niech mi się trafi coś dobrego. Proszę, niech mi się trafi coś dobrego. Zrobiłbym wszystko, żeby się trafiło. Boże, no, teraz. Jakaś super karta. No, no, no. Vertonghen. A, taki średniak. Wollscheid i Kucka. Jeszcze jakiś Zajatte. E, no i na srebrną kartę całkiem przyjemny zawodnik. Co tu jeszcze mamy? No, ten Vertonghen na pewno nam się ta paczka nie spłaci. Jeśli na listę transferową. Wollscheid. Bayer Leverkusen. I Kucka z Genoi. Całkiem przyjemny ma ten statek na środkowej pomocy, myślałem, że obrońca. No ale nie jest najgorzej, no. Bardziej defensywny niż żeby jakiś środkowy ofensywny, no ale ujdzie, ujdzie. Mógłby z Hamsikiem grać w środku, miałby akurat dobre zgranie. Jest trochę tych kart jeszcze, kondycha. A weźmiemy, co nie szkodzi, weźmy listę transferową. Bo już mam miejsca w klubie. A może coś trafiliśmy jakiegoś lepszego, tylko to jest duplikatem. Udinese. A weźmiemy. No kurde, nie trafiliśmy nic ciekawego. Myślę, by nie wydać tej całej kasy już dzisiaj. Jeszcze jedną za dwadzieścia pięć ka może. I później jeszcze po siedem i pół. Zobaczymy. Może akurat. A co mi szkodzi, wydamy. Tu sprzedajemy wszystko. Tak. <clears throat> I zobaczymy. Może akurat coś się trafi fajnego. Zrobimy tak, że jeszcze jedną paczkę za dwadzieścia pięć, a później jeszcze po siedem i pół. No to dwadzieścia pięć ka. Tak. I liczymy na jakąś dobrą kartę. Może nie ma tu szczęścia ostatnio. Może teraz. Koło się kręci i, i, i... Di Maria! Jezu, jest! Boże, jest! Jest! Ale paka! No, ta paczka najlepsza w moim życiu. Normalnie Di Maria, Godin, i to jeszcze jakiś Sanchez, Ramirez. Ha! Jezu! A więc jednak miałem szczęście otwierając tą paczkę. O, proszę jeszcze Ani Filip. Ani Filip? A chyba Ani Filip się to czyta.
Do klubu. O tak, w końcu jakaś dobra karta. To już naprawdę jest super karta. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, po ile trafił Di Maria, ale na pewno trochę jeszcze przed transferem, bo prawdopodobnie przejdzie. Super, super. No to jest naprawdę już mocna karta. No i Godin też naprawdę dobry środkowy obrońca. Ah, czyli warto tę paczkę było otwierać. Ja się zastanawiam, czy otworzyć teraz po siedem i pół, czy jeszcze na dwadzieścia pięć, bo akurat widzę, że mi na styku starczyło. Ah, zobaczymy, tak sobie myślę, myślę. Ale chyba otworzę po siedem i pół jednak. No tu widać, że tu mam po trzy karty, resztę to sprzedaj wszystko. Tak. Otworzymy po siedem i pół. Akurat będą, liczę, trzy, trzy, trzy. Akurat będą jeszcze trzy paczuszki. No, wydaliśmy dzisiaj sto ka. Wydamy praktycznie sto ka. Ale myślę, że coś się tam zwróci. Jeszcze tam mam tego Teska do sprzedania. Di Maria, myślę, że Di Maria trochę zarobię na nim. I jedziemy. Jeszcze akurat dwie paczki mogę otworzyć. I, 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 no. Coś fajnego. Niech moje szczęście. Tak? I darmowa złota paczka i zapatę. Jeszcze mam? A przyjmiemy, czemu nie? Odbierz bezpłatną paczkę. Zapatę też naprawdę jest dobrym obrońcą. Fajne staty ma. Całkiem przyjemne, siedemdziesiąt trzy biegu, więc całkiem, całkiem szybka jak na środkowego obrońcę. Ojej, coś tu się zacięło. Z Milanu, wyślij do klubu. Ogólnie dzisiaj dużo zawodników mam z Serie A, z włoskiej Serie A. Ha, mówię, że mam szczęście do tych Argentyńczyków i też mi wpadają jak szaleni. Wyślij do klubu. Jeszcze Trash Horace. Rayo Vallecano. No, to jest taki średnio, szczerze mówiąc, że dobre podanie ma. Wyślij do klubu. Jeszcze mam Mendlera z Niemiec, z Nurembergi. Prawego pomocnika. No, ale znowu srebrna karta na złotej paczce. Nie wiem, nie lubię tego. Zresztą jeszcze nie. Sprzedaj wszystko. Ale zarobię kasy dwieście dwadzieścia osiem. Szczerze mówiąc, mógłbym sobie dodawać do klubu i sprzedawać później drożej, no ale nie mam miejsca, tak szczerze mówiąc. <sighs> Złote paczki. siedem i pół po raz kolejny i tak. Może przydało się do tego Di Marii kogoś jeszcze dorzucił, tak osamotniony, to tak smutno mu na pewno będzie. I no, no, no. Artur Moraes i Siwu. I kolejny z Włoch. Klinger jeszcze. Klingbale. Klingbale. Bale. Szkoda, że nie to nie ten Bale. Jeśli do klubu. Chivu chyba jest jednak... Nie grałem nim nigdy, szczerze mówiąc. Nie wiem, Artur Moraes, bramkarz, już do klubu. Gdzie już drugi z Benfiki, wcześniej miałem Limę. O, coś mi zwolniło strasznie. I Chivu wyszli do klubu. A może jeszcze jakiegoś fajnego drugiego, ale chyba nie, bo już miałem trzy złote świecące, więc raczej tutaj nikogo nie będzie fajnego. Bo o, różowe, fuj. O, pięćset trzydzieści dwa! Końcy się wzbogaciłem, oh yeah! I jedziemy dalej. Ostatnia paczka za siedem i pół, a później otworzymy się darmową. <clears throat> Liczymy na coś dobrego. Koło się kręci. Mam nadzieję, że nie przytnie. I oj, może być coś fajnego, bo dużo widzę tutaj Black Goldów. Royce! Tak! I Benteke! O tak! Ale karty! Royce, Benteke, Johnson. Jeszcze darmowe monety tysiąc. Ale paczka! <laughs> O tak! Ale... O, żeż ładuj się. Zobaczymy, czy coś tam jeszcze mamy. O, mamy jeszcze... Przeciwko go trafiliśmy. Aha, to już na listę transferową, bo nie mogę dać do klubu, bo już go mam. Ale patrz, ale na tym... No ta mi się na pewno zwróci, jak sam Royce jest teraz wart około... Nie chcę przegiąć, ale myślę, że w granicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy. O tak. Super, super, to mi się praktycznie ta paczka mi zwraca prawie cały dzisiejszy opening. A jeszcze tego Di Maria na pewno dzisiaj wyjdę na plus.
Jednak szczęście dzisiaj mi sprzyja. ósmego sierpnia. Mój dzień. Jeszcze tego Johnsona weźmiemy. Z Sunderlandu? O, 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 pamiętam jak on wtedy szalał przeciwko Lechowi Poznań. No ale nie trafił. Kolejny bramkarz na mojej kolekcji już. Jakiś Ceylan z Galatasaray. Sprzedaj wszystko. Tak. No i zostaje nam jeszcze otworzyć tą darmową paczkę. Jestem ciekawy, czy to będzie paczka zawodników, czy kontraktów. Zaraz się okaże wszystko. Chociaż pewnie kontraktów znając. Uho! Złota paczka, tu brązowa. To ciekawe. No zobaczymy, może jakiś bóg. Czy to w końcu nie brązowa, czy złota paczka? Wszystko co pani tak na plus, bo i tak jest darmowa. Iraola, Popow. No, nie ma się, nie ma nic ciekawego. Tu jeszcze mamy Edmajera duplikata. Strój Hellas Verony. No to weźmiemy sobie ich dwóch do klubu. Do klubu. I Popowa też wyślemy do klubu. No i szczerze mówiąc, jestem naprawdę zadowolony z dzisiejszej paczki. Znaczy, no, może nie trafiłem jakoś wiele tych zawodników, ale, ale są naprawdę wartościowi i myślę, że dzisiejszy pack opening na pewno mi się zwróci. Dzisiaj trafiłem trzy naprawdę super karty, oczywiście Di Maria, Reus i Benteke. No i tam jeszcze parę takich średnich, które może to są warte, no ale ta trójka mi się wydaje, że jest najbardziej wartościowa. Ja dziękuję właśnie za oglądnięcie mojego kanału, jeżeli się spodobało, to dawajcie łapki w górę, dawajcie sub, żebyście byli na bieżąco. Cześć, trzymajcie się.